Czy jestem dupką, bo skrzyczałam babcię swojego narzeczonego?
A ty czytasz historię.
Czytam, no.
O, widzicie? Brawa dla Ady.
A historia tyczy się babci mojego narzeczonego i mojego dwuletniego synka. Obecnie mieszkamy w domu rodzinnym mojego narzeczonego razem z jego rodzicami i babcią. Narzeczonego i przyszłych teściów często nie ma ze względu, że pracują. Mój narzeczony wyjeżdża w trasę, a teściowa w delegację, teściu pracuje na miejscu. W ostatnie sobotnie popołudnie naszykowałam obiad, po czym poszłam posprzątać po obiedzie do kuchni. Mój synek, już zmęczony, czekający na popołudniową drzemkę, wszedł do kuchni, dając mi znać, że jest jeszcze głodny. Więc postanowiłam zrobić mu naleśniki, bo bardzo je lubi. Niestety, tak jak już pisałam, ma dwa latka i nie spodobał mu się fakt, że po pierwsze musi czekać na naleśnika i po drugie nie mogę go mieć w tym momencie na rękach i zaczął płakać, położył się na ziemi. Starałam się wytłumaczyć mu wszystko, żeby się uspokoił, ale nie pomogło. W tym momencie weszła jego prababcia, która zaczęła go wołać. Dodam tylko, że gdy mój młody ma swoją fimeę, to każde słowo wypowiedziane w jego stronę, czy to ode mnie, czy od babci, działa jak płachta na byka. No i młody za każdym wypowiedzianym słowem płakał coraz bardziej. Wtedy poprosiłam ją, żeby zostawiła go w pokoju, to zaraz mu przejdzie. Za każdym razem proszę ją grzecznie. Ale oczywiście jej moja prośba nie interesowała. Aż żyłka mi pękła w momencie, jak zaczęła go przezywać. Beksa, Franek Beksa.
Ale ta babcia tak? Beksa, Franek Beksa.
Tak, ta, ba- ta babcia do tego swojego prawnuka.
Do dwulatka?
Hmm?
Okej.
W momencie, kiedy mój syn już zanosił się płaczem i wołał do mnie, tak dowaliła tekstem. Sama mama, mama do ciebie nie przyjdzie, mama cię nie kocha.
Jezu!
No i tutaj już nie wytrzymałam. <laughs>
My też.
Weszłam do tego pokoju, biorąc małego pod pachę i powiedziałam babci, że jest gorsza niż dziecko i czy kurwa nie rozumie, że ma go zostawić w spokoju i nie przezywać, bo jest głodny i zmęczony.
Nie.
Przy czym odpowiedziała mi, że, że przeszkadza jej płacz dziecka. Więc ja odpowiedziałam, że takim dojrzałym zachowaniem to na pewno przesta- nie przestanie płakać, przy czym zabrałam dziecko i wyszłam do kuchni je nakarmić. Opowiedziałam o tej sytuacji teściowej, a ona powiedziała mi, że jedyna osoba, która powinna zwrócić uwagę babci, to mój narzeczony i ona, bo ja i mój teściu jesteśmy obcy dla babci. Bez pokrewieństwa krwi. Czy jestem dupką, bo zwróciłam uwagę babci? Czy powinnam pozwolić na takie zachowanie w kierunku mojego syna?
<laughs> Nie.
Dodam tylko, że to nie jest pierwszy raz, kiedy kulturalnie zwracałam jej uwagę, ale teraz po prostu nie wytrzymałam.